Siema, z tej strony ja MWK, jesteśmy w kolejnym filmie na moim kanale. Jak możecie zauważyć, jesteśmy tutaj z chłopakami dzisiaj na Minecraft Chowany i będziemy się chować właśnie w tym oto malutkim domku, który tutaj jest. Ej, cześć Shandy w ogóle.
Czy ty zwariowałeś?
Cześć! Wow!
Czy ty zwariowałeś? W takim małym domu?
Wow, ej, żelazny, żelazny, ty byłeś tam w środku, ostro, ostro.
On był
Wyskoczyłem z tego
Tak, tak,
pło dzisiaj, on dzisiaj był pło.
labiryntu, ej, wszedłem do szafy.
dzisiaj w trójkę mordeczki będziemy się chować w takim mikrodomku, więc na starcie zostawcie łapkę w górę i zapraszam bardzo serdecznie na mój sklep, bo są fajne bluzy, fajne koszulki, więc macie link w opisie oczywiście.
Kupujcie maski!
No i co chłopaki, ja myślę, że my powinniśmy zacząć, ja się teraz wam pokażę, patrzcie, ja się zmniejszam do normalnego poziomu, patrzcie jaki żelazny jest mały w ogóle, patrzcie to.
Patrzcie, po dachu skaczę,
Ej, ej, ale nie mów tak, nie
Pa!
siema!
Ej, co jest?
obrażaj, okej?
Jesteście naprawdę, naprawdę jesteście tyci, tyci, tacy
Duży jestem, przestań.
Oknem wskakuję, tak.
malutcy, tacy malutcy, ale dobra, teraz ja się zmniejszam do takiego poziomu i chłopaki, chodźcie na dach, chodź żelazny
Sam jesteś ty, nie obrażaj.
Kto szuka, kto szuka?
na dach. No właśnie ja proponuję, ej, a bo ty jesteś Shandy jeszcze za mały, musisz być na 16, na 16, o, dobra.
A, jeszcze są mały, dobra. Siup! Teraz git?
Dobra, więc ja proponuję chłopaki, że Shandy szuka, co wy na to?
Co, czemu ja?
<laughs> Ej, dawaj,
Tego
Dobra, to ja.
dawaj.
nigdy nikt nie lubił, więc niech szuka, okej?
Dobra, to szukaj stary licz do 10, a my się chowamy, czas start, szybko!
Do 10
Dobra,
Ej,
chowałem, kurde!
10, 9, 8,
chata jest generalnie, mordeczki, bardzo mała, ale też duża w zasadzie.
7, 7,
Przy tym rozmiarze, którym my jesteśmy, to jest naprawdę duża.
5,
Tylko że, o, ja wiem, gdzie się schowam. Ja wiem, gdzie się schowam, tylko mam nadzieję, że zdążę!
3, 2, 1, szukam, szukam, czy
Żebym zdążył, o nie.
Czemu są szyby w oknach?
jesteście gotowi?
Już
Do
Kurde, dobra, no.
szukasz?
10 miałem szukać.
Ej, dobra, dobra, ja jestem gotowy, miejmy nadzieję, że nas tu nie znajdzie, bo jak nas tu znajdzie, to będzie mega kicha, ale mocno trzymajcie
Dobra, to ja szukam.
Ja się przemieszczam, bo kurde źle trafiłem, dobra, dobra, dobra.
kciuki, żeby...
Czy wy...
O, dobra.
Ej, tutaj, ale wy chyba nie chowacie się w jakichś tych takich tutaj tunelach, mam nadzieję.
Mordo, możemy się wszędzie chować.
Co to jest, jakie tu... Tam nie ma żadnych tuneli, Sandy.
Wszędzie możemy się
Nie musisz
Są tunele,
chować, mordo.
wchodzić nawet.
O nie,
widzę przecież, że są.
Nie ma żadnych tuneli, wychodź z
tu jest
Dobra.
nich.
pusty. O nie, tu jest pusto, co jest? Dobra, tu zostaniemy, mordy. Tu jednak zostaniemy, bo tam pusty pokój, tam nie my... Co ja gadam w ogóle, czemu?
Ej, ile tu jest tych tuneli? Czy wy zwariowaliście?
Wow!
Co jest?
Ej, nie no, dużo tego jest, ale... O, ja jeszcze lepszy pomysł mam, patrzcie, ja się tu...
Aaaa, macie!
Ej, Co jest? Ej, po co ja schodziłem na dół?
<laughs>
Ej, to... No nie, no nie.
Jest pierwszy znaleziony, prosta
Dobrze.
Dobra, okej, szukamy szybko żelaznego, szukamy szybko żelaznego.
sprawa. Dobra, idziemy na górę, idziemy na górę.
Normalnie go tu ja będę szukał na dole, mordo, bo ty w tunelach byłeś?
Dobra.
Nie, nie.
Byłeś w tunelach, czy nie?
Ja tam wszędzie byłem już,
Nie.
Ej, ja na 100% jestem pewien, że żelazny jest gdzieś pod ziemią się kitra, nie?
wszędzie tam byłem.
Serio.
Sam jesteś pod ziemią,
Może być, bo on to
Ale
żadne pod ziemią.
budował sam wszystkie te.
tutaj też jest labirynt, więc trzeba przejść labirynt, stary, bo on może się chować też w labiryncie.
Żadne pod
Wiesz, jakby
Dobra, na górze go nie ma.
ziemią, wychodź stamtąd, MWK, wychodź, wychodź.
możliwości jest wiele. Na górze go nie ma, dobra, to ja schodzę na dół, okej, idę do tych tuneli.
Na górze go nie ma.
Ej, stary, jesteście tak daleko, jesteście tak daleko.
Tutaj może jest? Tutaj go nie. Ej, a ty widziałeś kogoś z nas chociaż, stary? Czy nie?
Nie, nie widzę waszych ników, a w ogóle nie widzę.
Okej, okej.
O nie, dobra, nie, sorry, ej, ej, nie, nie!
O, jesteś, jesteś, ej!
<laughs> Proste!
Ej, co uciekasz, gościu, dobra.
Gdzie był? Gdzie był?
Ej, w tunelu pod ziemią, dobra.
W tunelach.
No, proste, wiedziałem.
Ej, chłopaki, Chowajcie się i jak się schowacie, to dajcie znać. Tym razem ja szukam, bo mnie pierwszego znaleziono. Dobra, w takim razie chłopacy się schowali, teraz ja szukam. Tutaj pod wodą nikogo... Ej, tu jest tunel podwodny, co jest? Nawet nie wiedziałem, dobra, tutaj nikogo nie ma.
Podwodny tunel jest? Dobrze, dobrze, że mówisz.
Tutaj nikogo nie ma, tutaj były gdzieś jakieś skryty.
A! No nie!
Tak, żelazny znalazłem!
Tak szybko!
Nie!
Ej, co jest? Ej, tego się nie spodziewałem.
Co jest? Przestań!
Tego się nie spodziewałem,
I mi nie bzyczy tutaj.
Specjalnie, żebyś, wiesz, żebyś nie szukał tak blisko, pewnie...
żelazny. Dobra, to w takim razie szukamy teraz Shendiego.
A, ja cię.
Gdzie ten Shendy mógł się schować? Ej, bardzo dobrze mi idzie,
Zapraszam do...
Minutnęli, okej?
mordeczki. Chciałbym tylko zauważyć, bo znaleźliśmy żelaznego w 20 sekund.
Żelazny mnie szuka, bo on wie, gdzie ja jestem.
Nawet nie. Ej, czekajcie, bo tu jest.
Skąd mam wiedzieć, Shandy, gdzie jesteś?
Dobra, tutaj nikogo nie ma.
Widziałem, że patrzyłeś.
Tutaj nikogo nie ma.
Gdzie? Ej, czekaj, gdzie ja się patrzyłem, Shandy?
O, a
Co ty gadasz w ogóle?
No na początku, jak się chowaliśmy razem, to widziałeś.
może tu? Ej, ej, on jest pod ziemią, on jest na pewno pod ziemią.
Stary, gdzie?
Tu jest tyle tuneli, na pewno gdzieś się tutaj skitrał.
Ej, bo ja podobno na niego gdzieś patrzyłem, ale gdzie na niego patrzyłem? O co chodzi?
A ja nie wiem, nie wiem.
Stary... Ej, ale no we, nie bądź taki, co? Ej,
No co jest?
Nie bądź taki, nie mów.
pod ziemią go nie ma, pod ziemią go nie ma jak coś.
Co on
Pod ziemią mnie
Więc ja idę,
robi w ogóle?
nie ma.
ja idę na górę, idę na górę.
Nie no, w życiu.
No gdzie on jest?
O, a, siema, że myślałem, że to Shendy, a to tylko żelazny, którego już znaleźliśmy.
Co chodzi?
Ale dobra, ej, gdzie on jest? Gdzie ty się skitrałeś, Shendy? Co jest?
Da, dobre kryjóweczki są w domu.
Ej, mocno, mocno, ej, co tu się dzieje, mordy?
W domu? Ej, czekaj, w domu jesteś, tak? W środku.
Ej, w środku, ej, no we
Nie, nie, no nie wiem.
Ej, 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 ej.
No ja nie powiem.
powiedz, no we powiedz, nie bądź taki.
Słyszałeś? On jest na zewnątrz, ja ci mówię, on jest na zewnątrz.
On, no na pewno, bo w środku go nigdzie nie ma.
Chodź, chodź, chodź.
Tutaj jest balkon, tutaj, dobra, idziemy na zewnątrz, szukamy go. O, tutaj mógł się schować, stary, siema, siema.
Cześć.
Tutaj go też nie ma.
Kolejne labirynty, w ogóle ile tego tu wszystkiego jest?
No ej, skrytek tutaj jest naprawdę mega dużo, więc docencie to za łapkę w górę, bo musieliśmy to budować.
Ej, mam go! Mam
No
Gdzie
nowego!
bo
Patrz,
był?
widziałem, że mnie
tu!
Gdzie był?
widział wcześniej.
Gdzie był?
Żelazny, wcześniej przebiegałeś metr ode
Tu!
Ej, ej,
mnie w
Stałeś
ej, gdzie był?
labiryncie.
tu! Chodź tu do wejścia chodź MWK.
Gdzie był? Do wejścia do domu,
Ale mnie tu nie było.
Stałeś.
ta?
Nie, ja uciekałem z labiryntu, ja byłem w labiryncie.
Tak, sam tu stałeś, Shandy, tu stałeś.
No bo uciekałem z labiryntu, chciałem do domu wejść.
A.
Tam uciekłeś, tu stałeś.
Dobra, goście, żelazny, żelazny, teraz ty szukasz, gościu, nie?
Dobra, szukam, to ja szukam tutaj, dobra, patrzę tam.
Teraz ty go, ej, ale ja proponuję, żebyśmy się zmniejszyli jeszcze.
A, spadłem! Ej!
O nie, żelazny, tylko nie to. O nie, ja też, o nie. Ej, ja proponuję, ojojoj, żeby się teraz 1/32, no.
Robicie. 1:32.
Tylko nic nie rozwalcie, bo będzie lipa. 1/32 teraz, uwaga, zmniejszamy się, czyli jesteśmy, słuchajcie, jesteśmy jak piksel.
Liczę!
Ale teraz to będzie dopiero chowany, nie?
7!
Teraz to będzie chowany, patrzcie to. Ej, normalnie, patrzcie jaka skryta, tu nas w życiu nie znajdzie.
Uwaga, proszę państwa, szukam!
Nie ma takiej opcji, żeby nas znalazł, mordy, w tym miejscu, poważnie,
Szukam, szukam, już ci znajdę, zaraz
Szukaj,
poważnie.
zobaczysz,
szukaj!
Ta, nie ma opcji.
Ty udajesz takiego mądrego, kurde, MWK.
Nie znajdziesz mnie tutaj, stary.
Jesteś słaby w chowanego, ja ci mówię, jesteś tak słaby.
Ej, nie, nie znajdziesz mnie. Ej, nie znajdziesz mnie, stary, mówię ci.
Ale nie latałeś nigdzie, tak?
Mówię ci.
W sensie...
No nie, no ja stoję, shiftuję sobie, mordo, i nie ma opcji w ogóle, żebyś mnie znalazł.
Shiftujesz, to jeszcze w zostało, co nie? Shiftowanie? Dobra, czekaj, już szukam.
Ta, ej, kurde, ej, Shendy, jak tam, schowałeś się?
Ja nic nie mówię, ja się nie chcę zdradzać tym razem.
A, dobra, ja też się nie zdradzam, po prostu stoimy i czekamy.
To znowu jest w tym labiryncie.
Ej, mówię wam, że żelazny mnie nie znajdzie.
I mnie na pewno nie znajdzie, 100%, na pewno.
Dzięki. No to gdzie ty jesteś, stary? Ej, no bez przesady.
No ja mam taką skrytę, człowieku, chciałbyś mieć taką skrytę, naprawdę.
Ty w tym basenie? Gadałeś coś o basenie, co nie? Czekaj, czekaj.
No basen, woda, mokre, fajne, fajne. No zimne, zimno, ciepło, ciepło, zimno.
Ej, nie, nie macie tam. Co ty gadasz? Ej, słabo na maksa.
<laughs>
Co? Co?
Nie, tak szczerze, stary, wiesz co ja widzę? Ja widzę zarąbisty widok z okna i widzę zarąbisty... O, widziałem cię, stary.
Co?
Nie, żartowałem, dobra, nie widziałem cię, nie widziałem cię.
Gdzie mnie widziałeś? Czekaj, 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 czekaj.
<laughs> Nie, ej, nie widziałem cię, stary, poważnie.
Okna, widok, tak? Czekaj, czekaj, czekaj chwilę.
Nie widziałem cię, nie widziałem cię, stary. Świrowałem.
Trolujesz, widziałeś mnie jak nic.
No nie, ej, nie!
Ej, ale co wy robicie?
<laughs> Ej, no nie widziałem cię!
Ej, ja was widzę cały czas.
Widziałeś mnie!
Mnie widzisz?
Jak nas widzi?
Co wy macie?
Obu nas?
Ej, mnie niemożliwe, że widzisz, stary.
Co ty gadasz w ogóle?
Widziałem wcześniej, jak nie shiftowałeś.
Mordy, jak on tędy wejdzie, to mamy przerąbane, ale jak tędy, to nie, więc miejmy nadzieję, że nie wyjdzie tamtędy, bo będzie lipa, ale powinno być git.
Ej, czemu was obojgu nie ma? To jest powalone, ej!
Mordo...
Haha, to jesteśmy dobrzy.
Ojojoj.
Nie jesteście dobrzy, tylko po prostu czytujecie i tyle.
Nikt nie
Kurde,
Jasne, jasne.
cheatuje.
nie może tak być.
Ojojoj, dobra.
Nikt tu nie cheatuje.
Wejdzie.
Ej, musiałem zmienić miejscówkę, bo spadłem. Spadłem, więc mega lipa była.
Padły! Ej, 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 już...
No nie!
Mam cię! Mam!
Ej, skurde, ej, wiesz gdzie byłem?
Jest!
Ja byłem tutaj, stary, tutaj byś mnie nigdy nie zauważył.
O nie, nawet bym nie spojrzał. Ej, dobre, stary, o kurde.
Ej, bo ej, lipa, że spadłem, no nie, ej, taka dobra kryjówka była, mordy.
A gdzie?
Dobra, szukamy Shendiego w takim razie, normalnie teraz go znajdujemy.
Zapraszam do szukania mnie.
Znajdujemy Shendiego, gościu, tutaj, tako, cyk, bum, pck, a, tako.
Mówisz, że tędy, dobra, to idę drugą stroną. Shandy.
Dobra, gdzie ten Shandy mógł się schować?
Nie rozmawiajcie nawet ze mną, niczego ode mnie nie wyciągniecie.
Ej, jak się była Shandy'ego?
Stary, ej, Shandy, kici, kici, taś, taś.
Kici kici czy?
Ej, dobra, ja idę tędy, zobaczymy.
Kici?
Ej, możesz powiedzieć chociaż, czy jesteś na zewnątrz, czy w środku, to nam da ułatwienie, stary.
Nie powiem.
Ej, pa jak milczy, co za typ!
Nie powiem.
Nie chcę pomóc, nie chcę pomóc, dobra, znajdziemy cię tak czy siak. Ej, on może być w labiryncie, byłeś żelazny w labiryncie?
Nie widziałem tam, nie no, drugi raz tam był, nie, bez przesady.
Ja lubię powietrze generalnie.
O kurde, ej.
A, to ty! A.
No, ej, też się poryłem <laughs> przez chwilę, nie? Ej, nie zdziwiłbym się, jakby on był w labiryncie, albo żeby nas trollował, wiesz?
Bardzo lubię powietrze.
Czekaj, ja naokoło przejdę labirynt, żeby się tutaj upewnić.
Naokoło.
Ej, ale nigdzie go nie ma.
Z balkonu zobacz, stary, ej, z balkonu zobacz, tam jest
Ja bardzo lubię powietrze.
Ej, dobra, dobra, no. Tylko czekaj, ja na razie idę naokoło tutaj. Ej, bo on mógł być... Ej, o, widzę cię! Pod wodą!
No! <laughs> No
Co to ma
Gdzie był?
nie!
znaczyć? Ej, w basenie był
Co ty gadasz?
Mówiłem, że bardzo lubię powietrze.
pod wodą! Pod wodą tutaj się kitrał.
Ale byłem tam przecież!
Tu się
Stary, byłem tutaj.
Bo ja się przemieszczałem się.
kitrał, stary. Naprawdę? Ej, mocno, mocno.
Ale cheater!
Dobra, słuchajcie, to teraz ja szukam, więc odliczam, uwaga.
Dobra, okej, w takim razie chłopacy się schowali, <laughs> hehe. I teraz musimy ich znaleźć. I to nie będzie jakiś wielki problem, bo ja jestem kozakiem i ja tutaj wszystkich znajduję taką rachu ciachu i postrachu, wiesz, o co chodzi.
To my teraz oboje milczymy i nas nie znajdziesz w życiu.
<laughs> Ej, dobra, tutaj ej, nie możecie milczyć, bo będzie smutny odcinek. Ej, dobra, tutaj w podziemiach was nie ma, okej.
Słuchaj.
W takim razie...
Ja się przemieszczam, bo mam mega słabą kryjówkę.
Ej, ale nie, nie możesz się przemieszczać.
Stary, szukam czegoś lepszego, no bo ja...
Mówiłeś, że się schowałeś, co to ma znaczyć?
A co, nie wolno się przemieszczać?
Nie no, niby wolno, ale to będzie mega kiepskie.
Przecież to jest mega małe.
Ej, dobra, jesteśmy w labiryncie.
Przemieszczanie się to moja ulubiona rzecz.
Czy ktoś jest tutaj w labiryncie? Oto jest pytanie, oto jest pytanie, amigo.
Ja bym chciał kiedyś kogoś wleźć jako chowający.
Amigo, por favor, gdzie wy jesteście? Ej, kurde, ej, nie ma ich, dobra. Ej, trzeba wbić do środka, mordy. Myślę, że w środku będą.
Ja jestem twoim duchem. Idę za tobą cały czas.
Zobaczmy, czy... Ta, jasne, niemożliwe.
<laughs>
Bym cię zauważył, gościu. Ej, dobra, tutaj ich nie ma, tutaj ich nie ma.
Idę cały czas za tobą.
Zobaczmy, czy może będą tu! Nie, albo tu, okej.
Nie masz psychy, żeby mnie znaleźć, stary.
O, jesteś!
Nie, no nie! No nie!
Jesteś! Ej, ej, co za typ wykorzystał moją
Jaki pro... Ej! Jacy wy jesteście słabi. Ja zawsze jestem drugi znaleziony.
Bo ja to robiłem, to jest odwrócona psychologia.
kryjówkę w ogóle, lol.
Myślałem, że teraz to będzie mnie Ja cię słabo.
Ta, nie ma opcji. Ej, dobra, ja wiem, gdzie jest Shandy. Shandy jest tu. Tak!
No co?
Ej, co? <laughs> Oj, mocno, mocno!
Jak ty to tak zgadłeś?
Ej, nie wiem, stary, tak po prostu stwierdziłem, że ej, na pewno będziesz tu, nie?
Lecę.
Co jest? Ej, to było dobre.
Mocno, ej, mocne to było, dobra, dobra. To w takim razie, kto teraz szuka? Shandy chyba, teraz
Teraz ja, teraz ja.
Tędy, dobra.
Shandy, dobra. To szukaj, mordeczko, a my się szybko, my się tutaj szybciutko chowamy, tylko tu nie ma gdzie.
Ja mam swój zapisany numer na scenie i szukam.
Może gdzieś tutaj, okej, nie, tutaj też nie. Ej, czy...
No nie patrz na mnie, Shandy, co to za szuka?
A no to nie moja wina, ja tu liczę.
<laughs> Ej, skoro jestem... O! O!
Ale
Ej, bo...
10,
słaby.
Ej, mordy, bo
Nie, czekaj.
9, 8,
używamy game moda ogólnie, nie?
A nie możesz latać, chyba.
Ej, ja nie latam, nie latam.
6.
Jak się ukrywam, to nie latam.
3, 2, 1, szukam!
Ale żeby...
Ej, Shandy mnie zdenerwował, bo ja się chciałem chować, no.
Ej, słyszycie? Użyłem game moda, żeby się schować, generalnie.
Szukam.
Więc to jest dozwolone, tak?
Okej.
Żeby się schować, użyć game moda i później shiftować.
Że podlecieć.
Tak, tak, tak.
To luz, to luz.
Ej, no to kozacko, nigdy mnie nie znajdziecie. Nie ma takiej opcji w ogóle, nie?
Dobra, dobra, skoro tak mówisz.
<laughs> Ej, nie znajdą mnie. Nigdy mnie nie znajdą.
Stary, pierwszą osobą będziesz, którą znajdę.
<laughs> Nie ma opcji, stary.
Jasne, jasne.
Jestem zbyt słaby w to, żebyś znalazł najpierw.
Ja wiem, gdzie ty jesteś.
Oj, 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 oj. Ej, niemożliwe, że mnie znajdą.
Ja już wiem, gdzie ty jesteś, stary.
To jest nierealne, żeby oni mnie tu znaleźli. Przecież to jest 1000 IQ, że ja się tu schowałem, mordy, naprawdę.
Ta, nierealne jest.
Ej,
Ja już wiem, gdzie ty jesteś.
Co on gada?
mocna skryta, mocna <laughs> skryta, naprawdę.
Gada głupoty, ja wiem, gdzie on jest.
No właśnie, głupoty tyle.
Gdzie jestem? Skoro wiesz, gdzie jestem, no to zapraszam bardzo serdecznie.
Już do ciebie... No to już cię znajduję, już cię znajduję, kolego.
No to dawaj, Shandy, dawaj. No ja, jak taki kozak jesteś.
Już cię znajduję, już cię znajduję, dobra.
Jak taki kozak jesteś, to ja czekam tutaj, nie? Ha! Ej, ale nie, serio, nie znajdziecie mnie, chłopaki.
Dobra.
To jest taka skryta, że fu! Fu!
To ja może też pomogę.
Że fu?
Powiem ci tyle.
Naprawdę, ej, serio, nie ma <laughs> opcji w ogóle takiej, nie? Ja czekam.
O?
Jak to? Ej, co jest?
Ej, ale Shandy, coś ci słabo idzie, ani mnie, ani żelaznego nie
Ej,
Jak to słabo,
znalazłeś.
co jest?
właśnie.
Gdzie wy jesteście?
A słyszałem, że ty taki kozak, że tutaj normalnie FIFA Rafa, a nie
No,
On tu myślał, że wjeździ.
możesz na...
a, dobra!
<laughs> Ej, ciekawe, ciekawe, ciekawe.
Stary, dawaj.
A, wiedziałem!
Co? Ej, jak to? Ej, jak to możliwe?
<laughs> Wiedziałem! Proste, wiedziałem!
Ej, co jest?
Wiedziałem, że tu jesteś. Bo były dwie opcje, że albo jesteś gdzieś na dachu skitrany, albo na poddaszu.
Ej, co? Ej, ale jak?
Ja po prostu latałem wokół domku teraz.
Jak?
No ja wiedziałem o tym, że tu jest gdzieś.
Ej, jestem w szoku. Ja myślałem, że nigdy mnie tu nie znajdziesz, naprawdę.
No wiem, że będziesz pierwszą osobą.
Ej, dobra, szukamy żelaznego.
Dobra, szukamy żelaznego.
Żelazny, gdzie jesteś?
Powodzonka, na maksa powodzonka, bo wiem, o,
Ej, co jest ten, co się dzieje tam, nie?
Żelazny, nie top się.
Ej, dobra. Ej, czy żelazny był na dachu?
Super, nie? Nie, ale mogę ci powiedzieć jedną fajniejszą rzecz.
Nie.
Mogę dać jedną podpowiedź, ale to jest
Jaką? Jaką?
No.
łódeczka. Łódeczka to jest moja podpowiedź.
Łódeczka, płynę se łódeczce.
I więcej ci nie powiem, więcej ci powiem.
Dobra, czyli jest w wodzie. Na pewno jest w wodzie.
No jo, pomyśl porządnie.
Nie, nie ma go w wodzie, bo ja patrzyłem.
Ej, nie ma go w wodzie, rzeczywiście.
Pomyśl porządnie, stary.
Ej, co jest? Łódeczka, to jest... Ej, to drewno, drewno,
Na
Łódeczka.
gdzieś drewno, stary.
pewno jest w środku.
Nie, inaczej jeszcze.
Jeszcze inaczej? Co? O, znalazłem cię!
No nie, ej,
Haha!
Co? Gdzie był? Gdzie
Haha!
przestań.
był?
No bo, no właśnie, bo łódeczka, ale
Ej, pod sceną był tutaj.
Co?
tak The Voice of Frajna, nie?
No.
A, bo tu jest tu przejście gdzieś.
Ej, tak, Ta, za sceną jest wejście.
Tak, ty.
Ej, a ja skminiłem z drewnem.
Co za...
Dobrze, dobrze, główka pracuje.
A, to ja nawet nie wiedziałem, że tu jest takie przejście.
Główka pracuje. Dobra, ostatnia runda, żelazny, teraz ty szukasz.
Ja liczę.
Git?
Ej, to ja się w ostatniej rundzie dowiaduję, że to takie miejsce jest?
No je, ej, stary, stary, mogłeś
Nie wiedziałem nawet.
10,
ogarniać. Dobra, żelazny liczysz, nie? Dobra, bardzo dobrze, bardzo dobrze.
8, 7,
Ej, to schowamy się teraz w jeszcze lepszym miejscu. Ej, już, już? Ej, co, nie szukaj jeszcze. O, dobra, okej,
3, 2.
No co?
to było groźne bardzo.
Dobra, daj wam dodatkowe 3 sekundy, bo muszę pozmiatać, bo...
O, ej, czy nie mogę tu się zmieścić? Mogę, ej, nie, to on nas tu nie znajdzie w życiu.
Dobra, szukam, szukam!
W życiu nas tu nie znajdzie, ej, serio, to jest taka skryta, jeszcze lepsza niż tamta Shandy, co ty mnie znalazłeś, naprawdę.
Ej, no dobrze, ej.
Ej, moja jest beznadziejna teraz.
Ej, stary, jak powiedziałeś jeszcze lepsza, wpadła mi jedna rzecz do głowy, jak powiedziałeś, że czy się zmieścisz, ale czekaj, muszę to...
<laughs> Ojojoj, ojojoj, ej, ja za dużo rzeczy mówię.
Za
Ja za dużo
Ja muszę...
dużo mówisz, no.
rzeczy mówię, no. Ej, dobra, ja już nic nie mówię, ja już nic nie mówię, teraz
Ja od razu wiedziałem, gdzie jesteś.
Stary, ja ci powiem, o czym ja myślę.
czekamy na ruch,
Były takie podziemia i w tych podziemiach była taka jedna krateczka.
A.
I tam...
No, w podziemiach, na pewno żelazny w podziemiach.
Co?
O nie ma cię! Ej, Shandy!
No co? To ja byłem w tej krateczce!
Ej, <laughs>
Jak to jest możliwe? Ja byłem w tej krateczce, no i próbowałem uciekać.
Ej, dobra, chłopaki, chłopaki, Powodzenia generalnie w szukaniu mnie, nie?
Ej, przecież ten WK cię zdradził. Nie, sorry.
Ja nie mogę, jak ty mnie mogłeś tak trafić?
Ej, to ej! <laughs> Ej, dobrze, ale ja nic nie powiedziałem nawet. Nic nie powiedziałem.
Powiedziałeś krateczkę. Nie wiem, czy się zmieści, mi się to skojarzyło z takim, mi się to z takim pikselem skojarzyło i tam był Shandy.
No jedna krateczka, no ale co? Ej, nie, no nie możecie mnie znaleźć, nie możecie mnie znaleźć, chłopaki, nie dacie rady, jesteście za
Kurde.
Ej, nikt się do góry nie chowa, to jest w ogóle.
słabi. Ej, kto jest w wodzie? Kto mnie szukał w wodzie? Co to ma znaczyć?
Ja?
Ja słyszałem wodę, bo jest woda blisko
Słyszałem wodę.
Słyszałeś wodę?
mnie. Ta.
Blisko ciebie woda.
Woda jest blisko mnie, chyba, nie wiem nawet, <laughs> ale ją słyszałem.
Pytałeś, czy się zmieścisz, nie? Ej, zobacz na palmach, Shandy.
<laughs> O nie, ej, oni mnie nigdy nie
Patrz na palmach.
Czekajcie.
znajdą, naprawdę. Tutaj nie ma opcji, w tym miejscu.
Ej, nie, czuję, że to jest potężna kryjówa.
Stary, podleciałeś tam?
Ej, to jest przepotężna kryjówa. Jest mocniejsza, Shandy jest ta kryjówka jest mocniejsza od tamtej wcześniejszej, naprawdę.
Podleciałeś tam jakoś?
Taka, że... O, c'est magnifique!
Tu? Tu też się nie da nigdzie wejść. Co jest?
O czym on gada? Czekaj, możesz być na dachu?
Ojojoj, ojojoj.
Możesz tam lecieć, czy nie?
Ej, nie znajdą nas mordy, nie ma opcji w ogóle takiej, nie? <laughs> Jak tam
Shandy było, ej, bo my
Co
chłopaki?
latamy.
jest?
Jak tam chłopaki wam idzie szukanie?
Ej, co jest?
Dobrze, a możemy latać, czy nie możemy latać?
Ej, to się zaczyna robić chore.
Możecie latać, stary.
A, na luzie, okej, dobra, dobra, dobra.
Ej, ciekawe, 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 czy wam się uda mnie znaleźć. Bo jak na razie to żadnego z was, ej, żadnego z was jeszcze nie widziałem.
Ej, co jest?
Tak szczerze.
No co ty gadasz? No bez przesady.
Ani jednego z was, naprawdę, ani jednego. Więc ciekawie, ciekawie jest, naprawdę.
No ale słyszałeś wodę.
No słyszałem wodę, ale nie widzę wody, tylko ją słyszałem, stary.
Ej, na pewno w którymś miejscu jest...
A to dwie różne rzeczy, <laughs> No nie, co jest?
Ej! Mam! Mam! Wiedziałem, że tu
Gdzie?
Kurde, znaleźli.
Ej, jak się dowiedzieć gdzie?
Chodź do góry, koło schodów, tutaj.
Stary. No.
Chodź, Sandy.
<laughs> O, ho, tutaj.
Chodź tu.
Co?
Tu o, pa, tu o.
Gdzie?
Tu się schowałem, stary.
No chodź tu po schodach, się.
Na górę, gościu! Tutaj, pa, tu się
No.
Tu patrz, tu się schował.
skitrałem.
A tu!
Co za człowiek.
Ej, ja chciałem to sprawdzać. Ale ja taką kryjówkę mam.
Dobra, więc słuchajcie, to by było na tyle w dzisiejszym odcinku. Mam nadzieję, że wam się spodobał. Jeżeli tak, strzelajcie łapki w górę. Koniecznie wbijajcie do sklepu, macie link w opisie.
Wow!
Fajne bluzy, maski i koszulki.
Wow!
No, jeżeli chcielibyście kolejny odcinek z takiego małego domku albo z wielkiego, ej, napiszcie koniecznie, czy chcecie z wielkiego domku, czy z małego. No i co, to by było na tyle. Mam nadzieję, że dzisiejszy film wam się podobał. Trzymajcie się, na razie i elo! Puh.